Cześć, witajcie w naszym kolejnym vlogu. E, Dzisiaj zabiorę Was na spacerek z Suzy i z Mikusiem i... E, no i no, i właściwie to wszystko. E, ja oczywiście standardowo zas zaspałam. Zazwyczaj zasypia Weronika, tym razem ja. E, Suzy nie dostała śniadanka, jest godzina jedenasta, nie dostała śniadanka, ponieważ ona i tak by nie zjadła. Weronika powiedziała, że zje u niej. No, ponieważ po spacerku to jest daleki spacerek, ponieważ idziemy do wielkiego parku na końcu miasta. I no, i po spacerku idziemy jeszcze do Weroniki, a Suzy była u Weroniki może raz w życiu, także e, no, więc zabieram Was e, na, ze sobą po prostu na spacerek. Weronika prowadzi sobie dwa pieski. Oto jak pięknie. Mikuś, który umie chodzić luźno na smyczy, i Suzy, która ciągnie jak tylko się da. Idziesz prosto pod samochód, zastanowiłaś się?
Nie.
Tak, Weronika nigdy się nie zastanawia, co robi.
Mikołaj.
A więc oto proszę bardzo, jak pięknie Weronika sobie chodzi. No i idziemy sobie teraz do parku. Zrobimy sobie trochę kilometrów, żeby do niego w ogóle dojść. Mikuś czeka.
Mikołaj, no przestań.
Tak, jeżeli ktoś chce kupić tą rasę, Cavalier King Charles Spaniel, to się przygotujcie, że te psy szczekają bez powodu. <laughs> Naprawdę, i to nie jest tylko Mikuś, bo my rozmawiałyśmy z innymi właścicielami tych psów. Prawda? <laughs> Prawda. I no. <clears throat> Co jeszcze? Wzięłam sobie jabłuszko do torby i chcę zjechać Suzy. W sensie chcę spuścić Suzy, żeby Suzy biegła obok mnie, jak ja sobie zjadę. Dlatego idziemy do tamtego parku, dalszego, ponieważ tam jest większa górka i ja chciałam od rana, żeby... E, chciałam od rana, żeby, żeby ludzi nie było. Tak, żebym mogła spuścić Suzy. Prawda?
To jak to jest dla ciebie rano w samo południe, no to to...
To jest samo południe, jest jedenasta.
No.
To nie jest południe.
Zaraz będzie. <laughs>
No więc właśnie. Tylko. Tak więc no i my sobie tak idziemy. Popatrzcie, jak, jak pięknie widać zimę.
O, jak ładnie się idzie.
<laughs> O, coraz mnie ciągnie.
Ale teraz Mikuś.
<laughs> Poradzisz sobie, e, behawiorystko psia. <laughs> Tak więc no i my sobie tak idziemy.
Ale Miko...
Jesteśmy już w tym wielkim parku. <laughs> Weronika będzie trzymać smycze, a ja będę kamerować. Taka jest umowa pomiędzy nami. E, nie wiem, czy mnie słyszeliście tam wcześniej przy tych kaczkach, ale ja tam mówiłam, że Suzy była po prostu na smyczu Flexi, ale to była e, Weronika, Weroniki smycz. E, to tylko dlatego, że po prostu e, nie chciałam, żeby czasami mi gdzieś tam nie odbiegła. Um, I no, i teraz jesteśmy na takiej polance. Jest to mój ulubiony park z dzieciństwa. Jest naprawdę fajne do spacerowania z psami.
I spuściliśmy teraz, yy, <laughs> ale fajnie liście głębokie są. E, spuściliśmy teraz psy. Byliśmy tam na takiej górce, tam jest taka górka o wiele większa. Ją jakoś rok temu chyba dopiero ją jakby wybudowali.
No.
No po prostu no piasek przywieźli, no właśnie usypiali, usyp, usypali piasek. Ale jest za dużo już dzieci tam i dlatego ja już tam nie chciałam e, <laughs> nic kombinować. Ja po prostu chciałam sobie tak Suzy, e, żeby ona sobie gdzieś tam biegła obok mnie, oczywiście bez smyczy, ona by była odpięta. Nie wiem dlaczego tak chciałam, po prostu. Tak jakoś. E, w ogóle Weronika mi powiedziała, że ja mówię o pogodynka, że jest bardzo ładna zima i bla bla bla, sra ta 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 ta. Prawda? Teraz się przyznaj, że tak o mnie powiedziałaś.
<laughs> Oczywiście.
A ja chcę zostać nawet pogodynką. Suzanko! Popatrzcie, czy te pieski nie są słodkie? Czy to nie jest słodkie? No tak, ty moja słodziaczynko, piękna jesteś. Piękna i słodka. Ona pasuje do zimy, ona słodko wygląda, jak jest zima w tym śniegu. On... No bo prawda jest taka... Prawda jest taka, że ja będę wiecznym dzieckiem. Nieważne ile mam lat, ja... Ja będę nadal się cieszyć zimowymi sportami i tymi zabawami i będę zawsze wiecznym dzieckiem. Jak będę miała trzydzieści lat, tyle będę zjeżdżać. Zawsze to będę robić. Dzieci rządzą! Trochę boli. Na spacerku już wtedy Weronice padła, e, padł telefon, padła bateria, mi też zresztą, plus jeszcze nie miałam już pamięci później. E, tak więc następnym razem, jak pójdziemy na jakiś spacer, to się do tego bardziej przygotujemy. E, nagramy wam coś e, dłuższego. Ja teraz jestem tutaj u Weroniki mamy w pokoju, ponieważ my w tamtym pokoju e, śpiewałyśmy sobie z Weroniką, fałszowałyśmy. E, też więc w tym, poko- e, w tym pokoju chodzą sobie psy, ponieważ jest trochę tutaj ciszej. E, I no. Tak, i tutaj... O, chyba widać Suzy. E, Suzy teraz się bawi zabawką Mikusia. To jest zabawka Mikusia, ale to jest ulubiona zabawka Suzy. Mikusia po prostu. Suzy kocha tą zabawkę, ale to jest zabawka Mikusia. Um, tak więc no, jeżeli wam się podobał ten spacer krótki, bo wiadomo, oczywiście nie przygotowałyśmy się zbytnio co do, żeby to nagrywać. Um, tak więc, jeżeli wam się podobał ten krótki spacerek, e, to możecie lajkować, możecie komentować, a E, jak są teraz ferie, to na pewno jeszcze taki filmik się pojawi. E, pokażemy Wam taki spacerek, tylko trochę dłużej to będziemy nagrywać. Em, tylko no, tylko... Tylko musicie pokazać, że, że chcecie. Em, to się bardziej do tego przygotujemy i pokażemy Wam coś ciekawszego, co robimy na spacerkach. E, tak więc no, tak jak powiedziałam, możecie lajkować, komentować i subskrybować. Aha, i co jeszcze chciałam dodać? Chciałam dodać, że e, raczej będzie konkurs, e, jeżeli będzie dwa tysiące subskrypcji, e, to myślę, że zorganizuję jakiś konkurs, może, może z trzema miejscami, e, może tylko z dwoma, ale to tylko tak wstępnie mówię, nie chcę przedłużać em, już tego, tej końcówki. Także dzięki za oglądanie, pamiętajcie o lajkowaniu i komentowaniu, a em, takich spacerków pojawi się więcej, także no, do zobaczenia!